Witam was, moi drodzy, w następnym odcinku z serii Fallout New Vegas z Bone'em. No co to za... Kurde, trzaski, plaski, sraski. Słuchajcie, nie wiem, czy się nagrało to... Znaczy, nagrywam jeden odcinek za drugim, dlatego nie wiem, czy się nagrało to, co zobaczyłem przed chwilą. Czyli to, że nagle na Czarnej Górze pojawił się Legion. Ale... <laughs> Omińmy to. Tak jakby co, to tego nie widzieliście. Słuchajcie, moi drodzy, właśnie będę wkraczać do Nowego Vegas. Mam nadzieję, że z jakimś sukcesem. I że mnie nie zabierze, kurczę, RNK przy wejściu, ponieważ często mi się tak zdarzało, że właśnie byłem niby dużo zrobiłem dla RNK i nie mogłem przejść, nie mogłem wejść do Nowego Vegas. Ale niestety, żeby wejść do Nowego Vegas, że tak powiem, legalnie, 100% legalnie, musiałbym wykonać jeszcze kilka zadań. Słuchajcie, jak już mam możliwość wejścia do Nowego Vegas, to jak mam być szczery, to mi się nie chce. A ci wszyscy jarają blanta, zamiast stać na służbie. Co się tnie się? Tak to tutaj przychodzę. Dzień dobry. Ale zanim wejdziemy do tego cholernego Vegas, tu, dokładnie w to miejsce muszę iść. Dobra, nie będę wam tego pokazywać. Przewińmy to. Aha. Aha. Okej. Tego nie było. Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Czy są kapselki, czy też nie? Lecę wciąż do ciebie, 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 ciebie. Lecę do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie. Na wprost, na wprost. Tu, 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 tu. Na wprost, tu, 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 na wprost, tu, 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 sru, tu, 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 tu.
Tom, tradam, tradam, tom, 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 tom. Tom, tradam, tradam, tom, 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 tom. Tom, tom, to, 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 ro, rom, to, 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 to. W końcu mi się udało dojść do tego magicznego miejsca. Kurde. <laughs> Dobra, <laughs> chodź tutaj, dziadu. Dawaj wszystko, co masz.
Fine by me.
Bateria rozszczepieniowa. Pff. Karton papierosów, a jakże. Moduł sensora, oczywiście. Okularów ci nie zabiorę. Papierosy, papierosy. Pistolet lakierniczy, przewodnik, skóra gekona, kojota, super klej, <laughs> szachownica, terpentyna. Tego ci nie zabieram. No nie wiem, to ci zabiorę, bo będę się musiał w to ubrać. No. Mam za duże obciążenie, żeby biegać. No co ty nie powiesz. Wszystko mam w tych...
Hello, potential customer.
Cicho. Wszystko mam w tych takich dwóch rurkach na plecach. Wszystko, całe wszystkie karabiny, wszystko. No.
Welcome, sir or madam.
Tak, to czas, żebyś odkupił ode mnie cały ten staw. Anabelki nie sprzedaję. Nie, nie, nie. Nie ma takiej mowy. Antyradu też nie sprzedaję. Bateria rozszczepieniowa. Owszem. Dobra, już na starcie jest ciekawie. Dinar Legionu nie. Granat odłamkowy. On ma tylko 2000 kapsli, serio. Hydra. Dawaj sprzedam rzeczy te najcięższe, czyli ten pistolet lakierniczy. Momencik, momencik. Pistolet lakierniczy. Papierosy. Przewodników 14 sztuk, no dobra. Pusta strzykawka po stimpakach to wszystko. Rakieta, nie rozpruwacz, tak. Chociaż może dla zabawy zostawię. Nie. Tak, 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 tak. Nie. Nie, może tak. Zostawię sobie. Steampack, Streampack, super clay, tak, 14. O, już nie ma kasy, dobra. Coś muszę teraz sobie kupić. Amunicję przede wszystkim. O, karabin myśliwski, to mam karabin laserowy. Karabin snajperski tłumik, no tylko że nie mam snajperskiego, laser, LCV. Nabój 10 mm. Tak. Nabój 308. Tak. Nabój nie, to na razie nie. Pancerz bojowy drugiej generacji. Pistolet 10 mm. To jest pistolet maszynowy 10 mm. A to nie wiem, czy się... O, pistolet 10 mm, celownik laserowy, ale to jest do pistoletu tylko. A nie do maszynowego.
No nic, ale jednakowoż pistolet, lubię go, także... O, duży magazynek, no to już się mogę pobawić. Tum, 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 tum. Że, kurczę, jednakowoż tutaj nic ciekawego nie ma. <laughs> Kolce po prostu. Wzmocniony hełm bojowy. Dobra, na razie to wszystko. Sztandarowy kawałek od samego dołu. Nie, nie. Złom. A nie, złom zostawię, bo się potem może przydać. Zeszyt nutowy, wow! Oczywiście kosztuje 69, bo inaczej nie może. Nie wiem, po kiego to jest, ale wypieprzę to. Wygrzew, wino, whiskacz, wódka. Zostawię, bo to chyba je, chyba obołna. Nie, nie. Torba lekarska zostawię. Terpentyna jest, znalazłem cię w mapie. Szpryca szkocka. Sarsaparilla zostaje, Steelboy zostaje. Karabin wojskowy może faktycznie zrobić out. Podpalacz, właśnie po to go wziąłem, żeby go sprzedać. Przedwojenne pieniądze zostają, pistolet 10 bietów zostaje, maszynowy robi out. Pancerz piechoty musi niestety zostać, niestety, bo go nie chcę. Oszczepów 7, tak, właśnie po to je wziąłem. Odkurzacz, odtrutka zostaje, rzeczona woda, Nuka Cola Victory, a se zostanie, żeby ładnie wyglądała. Nabój, tak, naboje, naboje, naboje muszą. To moduł sensora, owszem, o to tak, tak, tak. Mina odłamkowa, o tak, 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 tak. Mąka, o tak, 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 tak. Los na loterię. O, ten wart 10, ten wart 1, no spoko. Kowbojski wielostrzałowiec, nabój 357 Magnum. Nabój, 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 nabój 357 Magnum 36, ja, masz. Koktajl atomowy. Sru. Kombinezon 27 zostawię sobie na pamiątkę, że grałem. Szturmowca sobie zostawię, albo i nie. Nie, bo musiałbym do niego dokupywać amunicję, a mi się nie chce. Jakie on ma obrażenia? 9. No dobra, no. No dobra, no. Niech będzie. Karton papierosów. A na razie to sprzedam. Nie potrzebuję tego, za dużo miejsca. Dobra. Enter. No i cześć. Dobra. Udało mi się trochę wzbogacić. Tak, no w końcu jakoś wygląda, ogarnięcie to wygląda. Tak, tak, dobrze. Tak, no to teraz jest fajnie już.
Jak ja się pytam, ten celownik laserowy to tak jest do czegoś potrzebny? Nie, to chyba tylko tryb VATS, tak naprawdę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. Co ja tu jeszcze mam? Karabin myśliwski, Anabelka i szturmowiec. Dobra. Wygląd, branie. Mamy bo chyba mu coś podpieprzyłem.
Fine by me.
Bone, słuchaj, my teraz wchodzimy do cywilizowanego miasta, dlatego zabieram ci to. Tak, ja to, a ja jemu muszę dać. Gdzie to było, gdzie to było? Pancerz piechoty, nie, gdzie to było, kurde. O, jest. To było jego. Okulary, no to wszystko jest jego wyjście. Cześć pano i Bone wygląda znowu jak taki pospolity wieśniak, który robi kurę.
How about I aim my gun at you for a while, see how you like it?
Ale ja tylko sprawdzam, jak wygląda twoja morda, nic ci nie zrobię przecież. Dobra, żeby wejść do New Vegas, Camp McCarran. Niestety. No. Okej, czyli teraz... O, jakiś ktoś tam jest. Oj, nawet otwarte drzwi. Menel.
Prim wimped out and accepted NCR rule. Some people will do anything to feel safe.
A, narkoman. Postrzeliłbym go chętnie, ale... Co wszyscy mają takie białe usta w tej grze? Ja też mam takie białe usta? Nie, ja mam takie różowiutkie. Zobaczmy, czy coś w jedynym pokoju, jaki istnieje tutaj. Czy coś ciekawego będzie? Tam, tam. O! Odnoszę wrażenie, że to jest jakiś narkoman. A tak, myślałem. Krew, strzykawka. Co? Jaka strzykawka? Pusta strzykawka. No, tu jakieś... O, tak. Wiktory kolejne jak najbardziej. Gdyby to nie było tyle krwi, nie byłoby takiego burdelu, nawet byłbym skłonny wziąć to mieszkanie, żeby sobie tu pomieszkać. Bo jest całkiem przyjemne. Łóżko dla mnie, łóżko dla Bona, ale że... Dobra. Cześć. Lecimy do Nowego Vegas. Nowy Vegas, Nowy Vegas, Nowy Vegas, Nowy Vegas, Las Vegas. To kiedyś był wjazd do Las Vegas. Przerobione to na New Vegas.
Co burczysz? Dwugłowa świnio. Dobra, wchodźmy tutaj w końcu. Jedźmy do tego nowego Vegas, bo już mi się po prostu nudzi. W końcu będzie można postrzelać. Dobra. Siemano. Ta.
You lost?
No, trudno no. Jak cię przyjęto, a cię nie przyjęto. Heherehe, heherehe. <clears throat> Siemano.
Let me guess. You got work for me, right? Well, you're too late. I just quit the bounty trade. Soon as I pick up some caps that Daughtry owes me, I'm out of this scrapyard.
Okej, myślałem, że coś z RNK. Ale nie, to nie.
Hey.
Nie, nie chce mi się wykonywać tego zadania jednak. Nie. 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 Nie będę. Nie, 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 nie. Teraz musimy, słuchajcie, zastosować najbardziej, słuchajcie, przebiegły, najbardziej trik, który zawsze wyjdzie, w prawdziwym świecie też by zawsze wyszedł. Na oczach żołnierza przebierzemy się. Dokładnie. Ale ryj pozostanie w bańce. I zobaczycie, że mnie przepuszczą, to będzie śmieszne. A właśnie, bez tego, zobaczmy, czy jako kosmitę mnie przepuszczą. Siemano.
Go on through, soldier.
A, czyli mogę przejść teraz nagle. Profity ogólne. Nie, ogólne, a nie, tutaj. RNK, neutralność. Ale nie, no przecież nie mam. Nie, no spoko, czyli mogę przejść po prostu będąc w stroju kosmicznym, czyli normalnym. Spoko. Czyli legalnie weszliśmy do Nowego Vegas. Znaczy, zaraz wyjdziemy. O, przepraszam was na chwilę. Mama dzwoni. Dobra, witam was ponownie. Rozmowa zajęła jedyne 30 minut. Nie, no dobra, wchodzę do miasta, to to zdejmę, no. Tak chociaż troszkę. Chociaż to i bez tego hełmu. Jak kulturalny człowiek. Jakie to brzydkie. Siema, siema, ja stąd spadam.
I bet it feels real nice to be carrying the...
No.
That damn Mr. House has forbid any NCR military personnel from carrying any sort of firearms on the Strip. Well, except for Captain Pappas. Mr. House still doesn't trust the NCR. A word of advice. The Securitrons won't put up... This your first time on the...
Owszem, no i cześć, no i pano, i hej, i hello, i siema, elo, siema, eniu i w ogóle. Dziękuję, w końcu się wydostałem z tego pierdzielonego New Vegas.
Howdy, partner. You've come for a piece, haven't you? Welcome to New... The place to get started.
Fe, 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 fe. Dupa. Dobra, moi drodzy, dostałem się do Nowego Vegas. Ten odcinek nie był zbytnio pasjonująco zarąbisty, jak reszta tych moich odcinków. Samo zajebistość. W następnym odcinku zajmę się usunięciem, że tak powiem, pozbawieniem życia osoby, która próbowała pozbawić mnie życia. A konkretnie tej osoby z początku gry w marynarce w kratkę. A to co to za gówno?
Back home, we don't waste time talking to strangers either.
To masz problem! You wanna say something? Bro? Ja pierdykam! <laughs> Myszka mi się o klawiaturę obiła. O nie, tego to ja nie chciałem. <laughs> Dobra, wejdźmy tylko, przywitajmy się. A zabójstwo zostawię na potem.
Hey, fellow, welcome to the Tops Hotel and Casino. I'm gonna...
No masz, i tak ją potem odzyskam.
Oh.
I uwaga. Tan, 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 taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, tan, tan. Patrzcie, jaki słodki skurwysynek. No co za cham, no ty. <laughs> I came so dance, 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 dance. <laughs> Kręć się, kręć w kółeczko. Kręć się, kręć w kółeczko.
What in the goddamn? Let's keep this in the groove, hey? Smooth.
Ah, jak gładkie, jak bobaski. Kurde, wszyscy tutaj są zboczeni w jakimś stopniu.
I hit what I was aiming for. Guess you had brains to spare. Or you just thick-skulled.
Nie, mam trzy mózgi.
Either way, baby, this is good news.
Ten drugi mi się ładuje.
Maybe I can finally sleep at night, knowing you didn't die.
Teraz używam trzeciego.
What say you and me cash out? Go somewhere more private-like. Any questions you got, I'll answer.
Te pytania tam teraz.
I can't do that, baby, and you know it. There's a lot of angles to this caper. Complexities aplenty. But they're called bodyguards.
Why would I do that, baby? I want to talk to you as much as you want to talk to me. And you dig this is just first base, right? You and me have a future together, and it's big league and open all night. Here's the key to the Prez. I'll see you there in two shakes. Ta-ta.
Ta? Dobra, słuchajcie, zawsze mi się myli, jak mam z nim rozmawiać.
No sudden moves around the boss, got it?
Więc teraz muszę, słuchajcie, poczekać, aż czy on przypadkiem nie wejdzie do apartamentu prezydenckiego. Bo jeżeli on tam wejdzie, a ja zanim tam wejdę, to znaczy, że już nie odzyskam platynowego żetonu nigdy.
Hello.
Dlatego muszę sobie przyjść tutaj i poczekać, co ten debil z czterema ochroniarzami zrobi. Nie, Bone, usuń się, bo to będzie pół godziny trwało. Ale oczywiście zabójstwo zostawiam na następny odcinek. O, lampa, jak u mnie w pokoju. Dobra, czyli gościowi się będzie nudzić, spoko.
Don't just stare in dumb admiration.
No to cześć.
Don't get too close.
Widzimy się w następnym odcinku, w którym zabijemy Beniego.
No sudden moves around the boss, got it?
A ta co? Siema, siema. No to hej.